Z tej strony tutaj Gracjan. Dzisiaj jest nowy odcinek w tym nowym kanale. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, z lecimy po dwadzieścia tysięcy łapek w górę. To jest kolejny odcinek w tym nowym kanale. Poproszę, zostawcie komentarze, też wpiszcie komentarze, co będzie w kolejnym odcinku. Nie dlatego piszę Wojan Up, ale na razie jesteśmy Minecraft Lobby. I zaczynamy grać Wojanowice. Wojanowice, tak. I dzisiaj będziemy budować miasto. I też no, skończyłem tamty nagrywać odcinek, ale nie dodawałam do na, YouTube, na YouTube, bo mój domek zniszczył się, to villagery mają. Zbudowałem najnowszy. I też poszłem do, no, pozbierać owce sobie. Pół godziny mi to zajęło, powiem ci. E, trzy godziny, no, a tutaj wiecie, też byłem w kopalni, wszystko miałem. E, a my lecimy do odcinka. Teraz budujemy, e, no, tak by coś z niebieską, z e, niebieską i czarnym. I też trzeba łopatę, bo też będziemy wkładać wszystko wełnę na ziemi. To, ale to jest dobre, bo tam przycisk jest drewniany, a też jest drewniany. To też nie widać, też ciężko otworzyć drzwi, te żelazne. Eee, łopata. O, i tutaj będzie wszystko. Jeszcze świnki to nie, bo tutaj, tutaj będzie niebieskie. Za chwilkę zabiję tego villagera, bo mi przeszkadza. O, tutaj taki kawałek. O nie. Tu. Kawałek to zrobię. Resztę to inaczej. La, la, la. I zaraz goście przyjadą, tylko tak na chwilkę nagrywam, żeby zdążyć nagrać kolejny odcinek.
Yy, kupiemy. Ale też postawiamy pochodnie. Pyk. O! Tak. Idziemy po wełnę. Dobra, teraz tutaj zaczynamy. Dawno nie było z odcinków z Minecrafta. I, wie, i wiecie dlaczego tak mało nagrywam? Bo nie subskrybujecie tego kanału, to poproszę zostawcie. To będą też śmieszne filmiki. O. Tak wygląda. To całe będzie. Jak skończymy się, no to, to już koniec. Teraz pójdziemy spać. Sobie pochodnie. Dobra, to na razie zniszczymy. Noc powoli się robi.
O. Idziemy do domu przespać się. O. Pyk i dalej robimy. Tutaj ścieżka. Tutaj. Święta krów. Samobójstwo. Dobra. Pyk. Teraz wełna. No to wygląda. Na razie fajnie wygląda. Tak trochę, no tak na chwilkę włączyłem nagrywanie, już zdążyć, no. A my zaraz skończymy odcinek. No, to był krótki na razie, ale no, znaczy to nie mogłem, bo goście zaraz do mnie przyjdą, a musi się pośpieszyć się. To na pewno serdecznie zostawcie subskrypcję po tym nowym kanale. Eee, no na pewno będzie. I też chyba za piętnaście lat to jest nowy kanał. Pyk. Jak skończę już ten kawałek, o, o taki kawałek, to ja kończę ten odcinek, bo, bo słyszeliście, że goście przyjadą u mnie, to szybko pośpieszę się. Mhm.
Dobra, teraz ee, budujemy dalej. Pyk. Hmm. Na razie przejdź. Pierdzie. Nie chcę handlować villagerów. Eee, pyk. Budujemy. Dobra. Pyk. Dobra. Jeden etap jest em, załatwiony. O, jeszcze to. No i dziękuję za oglądanie. Bardzo dziękuję. To był krótki odcinek. Em, a zostawcie subskrypcję, zostawcie dzwoneczek i też łapkę. No. dwadzieścia tysięcy łapek w górę. To kolejny odcinek na nowym, nowym kanale. A za dziękuję. Kolano.